Witam wszystkie baranki na czytaniu miesięcznym na lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zobaczymy, co w energii chce być dla Was przekazane. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się w nim, zapraszam Was na inne kanały. Co w energii ogólnej? W energii ogólnej jest współpraca, jest dobre partnerstwo, jest takie podążanie z kimś z boku. Jeżeli jesteście w związku, to tu jest taki przekaz, że naprawdę związek będzie rozkwitał, będziecie dla siebie wsparciem, będziecie dla siebie prawdziwym takim oparciem, kumplem, gdzie po prostu będziecie się wspierali i razem kroczyli wymarzoną drogą. Jeżeli chodzi o takie kwestie ogólne, to mogą być pomocni ludzie w tym miesiącu dla Was. W pracy również będzie dobra współpraca, czyli takie, taki kolektywizm po prostu. Ten miesiąc będzie dla Was takim kolektywem. Na co zwrócić uwagę? Zwróćcie uwagę na komunikację. Muszę trochę. Zwróćcie uwagę na komunikację, na to, co podpisujecie, na to, co mówicie, co jest do Was mówione, żeby nie było tutaj jakichś szumów informacyjnych, niedopowiedzeń, niedomówień, bo one będą powodowały jakieś zakłócenia i dezinformacje, tak? Jeżeli coś mówicie, to mów, nie, nie, jakby nie powielajcie zdania innych osób, tylko jeżeli coś mówicie, to najpierw sprawdźcie, czy jest to prawdą, tak? Bo, bo w ten sposób też plotki się tworzą. Jeżeli podpisujecie jakieś umowy, to zwróćcie szczególną uwagę na drobny druczek, żeby tam nie było jakichś haczyków, które będą dla Was z perspektywy niekorzystne. Pierwsza połowa miesiąca. Pierwsza połowa miesiąca jest taką izolacją, zatrzymaniem energii, po to, abyście mogli sobie wszystko przemyśleć. Tutaj możecie otrzymywać różnego rodzaju blokady, jakieś takie opóźnienia też mogą być. Dużo intelektu w tym, w tym, w tej pierwszej połowie miesiąca w lipcu będzie dla Was, będzie dla Was tutaj jakby dane. Będziecie podejmować decyzje bardzo przemyślane, decyzje, które no, będą istotne, tak? Troszkę właśnie takiej izolacji od, od otoczenia, od bliskich osób, ale to jest po to, żebyście mogli sobie wszystko jakby przemyśleć. Uważajcie na kręgosłup tutaj, bo może być jakby przeciążenie kręgosłupa. Druga połowa miesiąca. No i tutaj jakby w pierwszej połowie miesiąca nad czymś bardzo intensywnie myślicie, w drugiej połowie miesiąca podejmujecie wybory i to są jakby nowe możliwości, otwieranie nowych drzwi, nowych możliwości.
Dobra obfitość tutaj do Was wpłynie, zarówno finansowa, jak i emocjonalna, duchowa, takie prosperity. Tutaj też jest zagospodarowanie swoim majątkiem, tym, co już posiadacie, swoimi zasobami, czy intelektualnymi, czy tutaj finansowymi, czy uczuciowymi. Nowe możliwości, nowe perspektywy. Jeżeli jesteście singlami, to druga połowa miesiąca przynosi Wam możliwość poznania kogoś, kto po prostu Was oczaruje, kto Wam się będzie bardzo podobał, zarówno na poziomie fizycznym, jak i intelektualnym. Jakieś pieniądze mogą tutaj do Was przyjść. I jakby w pierwsza połowa miesiąca pokazuje, że intensywnie na czymś myślicie, a druga połowa miesiąca to już jest dokonanie wyboru. Praca, finanse. Praca, finanse, jakby tu jest pokazana możliwość dorobienia sobie, może jakieś nadprogramowe rzeczy w pracy, coś po godzinach na przykład, dodatkowe pieniądze tu są pokazane. No nie powiedziałabym, że awanse, bardziej bym powiedziała, że właśnie jakieś nadgodziny albo dodatkowy projekt, coś takiego dodatkowego, co da Wam możliwość zarobienia. Uwaga na konflikty, na konfliktowość w otoczeniu, żeby jakby, no żeby nie dać się ponieść, tak, sytuacji, żeby nie dać się wyprowadzić z równowagi. I też w pracy możecie jakby ujrzeć coś z innej perspektywy. Możecie, zostanie dosłownie po, ta pochodnia, którą Kenaz symbolizuje, ona Wam oświetli nowy fragment, który będzie kolejnym fragmentem Waszej układance. Możecie na przykład spojrzeć na kogoś z innej perspektywy, inaczej tą osobę zacząć postrzegać, albo po prostu wpaść na inny pomysł, takie olśnienie po prostu, że na przykład dlaczego ja na to wcześniej nie wpadłem, bo to by mi ułatwiło bardzo mocno pracę. Związki, single. Tu dla związków pokazuje się wejście o poziom wyżej, czyli tak jakby jeżeli jesteście osobami, które się tylko spotykają, gdzie jest to początkowa relacja, to jakby tutaj wchodzicie na etap wyżej, zaczynacie być już parą taką oficjalną. Jeżeli jesteście oficjalną parą, to możecie zacząć się zaręczać i tak dalej, i tak dalej. Jakby takie kolejne etapy w związku, wznoszące Was związek ku górze, tu się pojawia. Jeżeli jesteście singlami, to jest takie bardzo duże skoncentrowanie na sobie, uleczanie swojego wnętrza, ale tutaj też jest pokazane, że możecie kogoś poznać, kogoś spotkać. I ja bym bardziej powiedziała, że jest to ktoś albo y, gdzie pracuje jako urzędnik w jakiejś instytucji, praca taka budżetowa bym powiedziała bardziej, albo będzie to zapoznanie za pośrednictwem instytucji, w instytucji, może przez jakieś takie um, profesjonalne, nie wiem, swatki albo coś takiego, albo po prostu gdzieś w kolejce będziecie stali i tam kogoś poznacie.
Jaka niespodzianka? Niespodzianka jest taka, że macie duże wsparcie sił wyższych. Teraz jest jakby czas dla Was dany. Teraz macie jakby wiatr w plecy, czyli wszystko, co sobie zaplanujecie, je, ma szansę zrealizowania siebie. To będzie od Was zależało, czy Wy wykorzystacie ten moment. Po prostu lipiec jest Waszym momentem na to, abyście mogli podejmować słuszne wybory i jakby decydować się na jakieś nowości, tak? Na nowe ścieżki. Jaka rada? Rada jest słońce, czyli tutaj ciesz się z tego, co masz, bądź w energii sukcesu, zwycięzca, zwycięzcy radości. Uważaj na osoby, które chciałyby Tobą manipulować, uważaj na różnego rodzaju sytuacje manipulacyjne, czyli tak jakby nie daj się sprowokować, jakby też za bardzo um, nie zachłystnij się pewnymi rzeczami, które wydają Ci się piękne, bo tutaj na przykład jeżeli chcesz wziąć kredyt, jeżeli chcesz coś kupić na raty, to jeżeli okazja wydaje Ci się podejrzana, to ją dobrze sprawdź. Jeżeli podejmujesz jakąś bardzo ważną inwestycję, to najpierw jakby skonsultuj, zainwestuj w dobrego radcę podatkowego, radcę prawnego i po prostu skonsultuj ze specjalistą, żeby potem nie było jakichś niespodzianek, bo tutaj w radzie jest pokazane, że możesz zachłysnąć się pewną sytuacją, która na pierwszy rzut oka dla Ciebie wydaje się bardzo intratna, bardzo korzystna, a tak naprawdę z perspektywy okaże się jednym wielkim manipu-, e, manipulactwem. No i tutaj uważaj na egoizm, żeby jakby ego w Tobie za bardzo nie rosło, ale też druga rzecz, jeżeli jesteś osobą taką bardzo wycofaną, alienującą się, osobą, która nie wierzy w siebie, to popracuj nad tym, popracuj nad poczuciem własnej wartości, w zależności gdzie tutaj te widełki się przechylają, bo tutaj jakby ta karta może mówić, że albo za bardzo jesteś właśnie tym takim egoistą, narcyzem, gdzie wszystko musi być po twojemu i tu trzeba popracować nad tymi cechami, albo jesteś za bardzo osobą taką z duszą na ramieniu, która chce wszystkim pomagać, a jakby w całej tej pomocy nie widzi siebie, więc tutaj jakby też trzeba nad tym popracować, żeby to wszystko było w równowadze. Co jeszcze chce być Wam dopowiedziane do tego miesiąca? No macie ochronę, tak jak tutaj jest pokazane. No i trzeba jakby też ten balans znaleźć w swoim życiu, ja bym powiedziała, żeby Wasze wybory były nie tylko podejmowane tutaj z tego intelektu, ale też jakby próbować chociaż to zbalansować z sercem, tak? Wiadomo, że też trzeba przemyśleć pewne rzeczy, żeby podjąć słuszną decyzję, ale też żeby to nie było podyktowane takie bardzo zimne, tak? Jeżeli z czymś się nie zgadzacie, jeżeli wasze serce z czymś się bardzo mocno nie zgadza, no to też to rozważcie. I macie silną ochronę, wsparcie sił wyższych, co tutaj właśnie było pokazane.
No i bardzo piękne karty macie. Kolejna karta, która mówi o tutaj właśnie wszechświecie, rozległym wszechświecie. Czyli ja bym powiedziała, że jakiś też rozwój tutaj może być Wam dany, możecie otrzymywać przekazy, różne możliwości, takie synchroniczności mogą w Waszym życiu się pojawiać, zbiegi okoliczności, które są dla Was dobre. No i ogólnie taka radość, tak? I jeszcze zobaczymy sobie, co w wyroczni miłosnej. Tu mamy pokazane, że mm, jakiś wzrost w Was będzie zachodził. Możecie sobie jakby to, o czym będziecie myśleli, to będzie się spełniało. Silna y, działalność sprawcza w Was w lipcu będzie, więc uważajcie, co zasilacie swoją energią, jakie emocje. No macie kartę, która mówi nie dzisiaj, tak? Czyli tak jakby na coś jeszcze nie jesteście gotowi, coś jeszcze tutaj Was blokuje. Może y, jeszcze nie do końca jesteście otwarci na, na przykład na związek, tak żeby, jeżeli jesteście singlami, żeby wejść w nową relację. Bardziej tutaj widzę randkowanie, atrakcyjność, flirty, tak jak tutaj właśnie było pokazane. Ale generalnie miesiąc szykuje się jako y, ładny. Tylko uwaga właśnie na te manipulacje, na jakieś podpisywanie, um, podpisywane umowy i na to, co zasilacie energią. Pamiętajcie, że jesteście chronieni i w Was też jest taka właśnie siła do tego, aby ochronić swoje racje. I jeszcze zobaczymy sobie, co aniołowie chcą Wam przekazać. Miarowy postęp. Podziwiamy Cię za postępy, jakie poczyniłeś, pamiętając o miłości podczas swoich codziennych zajęć. Wyraźnie widzimy, jak wzbogacasz świat swoimi myślami, uczuciami i aktami miłości. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam udanego miesiąca. Do usłyszenia. Pa!